Miejsce numer siedem. Bitwa pod Mużyłowicami. Bitwa ta była wynikiem operacji polskich sił zbrojnych starających przebić się w kierunku południowym na Lwów. Została ona stoczona w nocy z piętnastego na szesnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku pod wsią Mużyłowice w Małopolsce Wschodniej, nieco na zachód od Lwowa. Biorący w niej udział po stronie polskiej oddziały jedenastej Karpackiej Dywizji Piechoty, które walczyły w boju nieustannie już od czwartego września, spotkały na swej drodze przebicia do Lwowa oddziały niemieckiego elitarnego pułku Germania, wspartego częścią pierwszej Dywizji Górskiej, a także czwartej Dywizji Lekkiej. Pomimo tego, doskonale zdający sobie sprawę z przemęczenia swoich oddziałów, dowódca pułkownik Bronisław Prugar-Ketling, wykorzystując element całkowitego zaskoczenia przeciwnika, wydał rozkaz do nocnego ataku na niemieckie pozycje. Atak ten miał być przeprowadzony bez użycia amunicji, a jedynie za pomocą bagnetów i kolb. W brawurowym i bohaterskim ataku przeprowadzonym pod wsią Mużyłowice strona polska uzyskała miażdżącą przewagę nad swym przeciwnikiem. Atak przeprowadzany był niemal w zupełnej ciszy, którą od czasu do czasu przerywał krótkotrwały ogień niemieckich karabinów oraz krzyk niemieckich żołnierzy.